Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Trybunał Konstytucyjny w składzie tu obecnym po rozpoznaniu z udziałem wnioskodawcy oraz prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Sejmu i ministra spraw zagranicznych na rozprawie w dniach 22 lutego, 19 października i 21 listopada 2023 roku wniosku prokuratora generalnego o zbadanie zgodności artykułu 279 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej w zakresie, w jakim w sprawach rozpatrywanych przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej pozwala na nałożenie na Rzeczpospolitą Polską jako państwo członkowskie Unii Europejskiej okresowej kary finansowej lub ryczałtu za niezastosowanie się do orzeczonego środka tymczasowego z artykułem 2, artykułem 4 i artykułem 90 ust. 1 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, artykułu 39 Statutu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej stanowiącego protokół nr 3 do traktatu wskazanego w punkcie pierwszym w zakresie, w jakim upoważnia prezesa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej lub sędziego tegoż Trybunału do nałożenia na Rzeczpospolitą Polską jako państwo członkowskie Unii Europejskiej środków tymczasowych odnoszących się do kształtu ustroju i funkcjonowania konstytucyjnych organów Rzeczypospolitej Polskiej z artykułem 2, artykułem 8 ust. 1, artykułem 90 ust. 1 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Orzeka. Artykuł 279 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, Dziennik Ustaw z 2004 roku nr 90, pozycja 864 <coughs> łamane przez 2 ze zmianami, w zakresie, w jakim pozwala na nałożenie na Rzeczpospolitą Polską jako państwo członkowskie Unii Europejskiej okresowej kary finansowej lub ryczałtu, jest niezgodny z artykułem 2 w związku z artykułem 4 ust. 1 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Punkt drugi. Artykuł 39 Statutu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, stanowiącego protokół do traktatu powołanego w punkcie pierwszym, w zakresie, jakim upoważnia prezesa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej lub sędziego tego Trybunału do nałożenia na Rzeczpospolitą Polską jako państwo członkowskie Unii Europejskiej środków tymczasowych, jest niezgodny z artykułem 2 w związku z artykułem 8 ust. 1 Konstytucji. Ponadto postanawia umorzyć postępowanie w pozostałym zakresie. Orzeczenie zapadło większością głosów. Pod wyrokiem następują właściwe podpisy. Zdania odrębne do wyroku zgłosili sędziowie: sędzia Trybunału Konstytucyjnego Piotr Pszczółkowski, sędzia Trybunału Konstytucyjnego Bartłomiej Sochański, sędzia Trybunału Konstytucyjnego Michał Warciński i sędzia Trybunału Konstytucyjnego Rafał Wojciechowski.